Darmowy program do nagrywania wideo. Cześć czołem! Dzisiaj będę omawiał program do nagrywania wideo na urządzenia mobilne, jak i komputery.
W końcu! Ile można czekać na kolejny odcinek?
Jak jesteś taki mądry, sam coś nagraj, a nie siedzieć ciągle w Fortnite. W skrócie przedstawię Wam wpierw aplikację na urządzenia mobilne. Open Camera to darmowa aplikacja, w której możesz nagrywać filmy wideo. Zaletą programu jest dostęp do wielu parametrów, które można ustawić własnoręcznie. W Open Camera można ustawić czułość ISO, balans bieli czy kompensację ekspozycji. Ustawienia są intuicyjne i łatwo dostępne. Do ustawiania ostrości można wykorzystać ekran dotykowy lub wykrywanie twarzy. Ta aplikacja jest dostępna dla urządzeń z systemem Android. Nie posiadam alternatywy dla systemu iOS. Teraz pora na komputery wyposażone w system Windows, macOS i Linux. OBS Studio to rozbudowana platforma do nagrywania i streamowania multimediów. Program umożliwia użytkownikowi wygodne nagrywanie materiałów audio i wideo z dowolnego źródła. To znaczy, że możemy jednocześnie nagrywać gameplaye oraz obraz kamery. Program współpracuje z najpopularniejszymi usługami streamingowymi, takimi jak Twitch, YouTube, Dailymotion, Hitbox i pewnie jeszcze wiele innych. OBS Studio dysponuje opcjami wyświetlania tekstu na transmitowanym obrazie, usuwanie kolorów z transmitowanego obrazu i wiele więcej. Dlaczego zaproponowałem te aplikacje? Przede wszystkim, bo są rozbudowane, sam z nich wielokrotnie korzystałem, no i są darmowe. Oczywiście ten odcinek miał na celu krótką prezentację tych programów. Jeżeli chcecie, abym rozwinął temat, to napiszcie do mnie lub zostawcie komentarz odnośnie tego odcinka. Piszcie proszę w komentarzach, jakie tematy związane z tym kanałem Was interesują. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania i na moje pozostałe social media. Do zobaczyska!
IT EDU News.